Jeśli rozmawiamy o Lidze Arabskiej, to nie jest to słaba liga. I to chyba było widać też na klubowych mistrzostwach świata, więc pod tym względem jest to liga, która się rozwija i ja nie oceniam nigdy żadnego piłkarza, dlaczego podjął taką decyzję. Z Marcinem rozmawiam na ten temat i akurat pod tym względem to też jest inna pozycja na boisku. Wiadomo, że bramkarze też inaczej są, inaczej wygląda ich trening, inaczej trochę też można ich oceniać przez pryzmat tego, jak grają, gdzie grają, ale na koniec końców podjął taką decyzję i jeśli on to uważa za słuszną i czemu nie, więc jakby no to też tutaj to jakby trener później decyduje, kogo powołuje, ale jeśli chodzi o ligę, to moim względem nie jest to na pewno słaba liga, wręcz przeciwnie, widać też, jak ona się zmienia, w którym kierunku idzie, ale jeśli chodzi o moje oferty czy moje propozycje, to też nie można porównać jednego piłkarza do drugiego. Każdy jest w innej sytuacji, każdy też inaczej podchodzi do danej oferty, ale też przede wszystkim jest w sytuacji życiowej innej i to też ma wpływ na ostateczną decyzję, do którego klubu czy kraju się dany zawodnik na końcu pójdzie. Na początek gratulacje dla wszystkich polskich zespołów, które grają w europejskich pucharach. Oczywiście widać, że liga się rozwija, że idzie w kierunku, w którym powinna iść. Oczywiście życzylibyśmy sobie, żeby jednak ta jedna drużyna grała w Lidze Mistrzów, ale kto wie, czy za 2-3 lata, jak dalej ten poziom będzie utrzymywany i w końcu jedna czy druga drużyna będzie grała, czy to w Lidze Mistrzów, czy zaraz w Lidze Europy, to mam nadzieję, że ten poziom utrzyma. Czasami trzeba zacząć od czterech drużyn w lidze, później pójść do Ligi Europy, a może na końcu skończyć w Lidze Mistrzów, więc jak najbardziej trzymam kciuki, żeby z sezonu na sezon każda z tych zespołów, szczególnie w europejskich pucharach, się rozwijała, bo też pewnie na podwórku własnym jest ciężej później, no jednak każda z tych drużyn się rozwija, plus inne drużyny też widać, że mają apetyt na to, żeby ściągać coraz lepszych zawodników, żeby rozwijać się nie tylko pod aspektem sportowym, ale też zarządzania klubu, więc jest widać, że to idzie w dobrym kierunku i życzę każdemu, kto prowadzi polski klub, żeby miał jak najwięcej dobrych wyborów transferowych, żeby to pomagało w tym, żeby polska piłka i też akademia przede wszystkim i trenerzy również, szczególnie którzy uczą tą młodzież, się rozwijali, bo to tylko może pomóc polskiej piłce nożnej, żeby się rozwijać. Można powiedzieć, że to cały Grosik, nigdy <laughs> nie można się spodziewać po nim niczego. Zawsze coś może wymyśleć, więc nie no, przede wszystkim Grosiu pokazuje na boisku to, czy jest w formie i czy zasługuje na grę w reprezentacji.
Trener podjął decyzję taką, żeby go powoływać, więc myślę, że wydaje, że też Grosik od kiedy wróci do reprezentacji Polski pokazuje, że jest wiodącą postacią nie tylko w swoim klubie, ale też w całej Ekstraklasie, tak? Więc to chyba nie jest przypadek. Więc dlaczego też najlepsi piłkarze, czy to z Ekstraklasy, też z innych klubów mają nie grać w reprezentacji? Też zdajemy z tego sprawę, że czasami często myślimy o przyszłości, ale z drugiej strony często też jest ważne tu i teraz. I Grosik, jeśli pokazuje to na boisku w swoim klubie, że jest wiodącą postacią, to też dlaczego nie miałby pomóc tej reprezentacji? Wiadomo, że nie tylko na boisku, ale też poza boiskiem. To chyba nie jest dobry moment na to, żeby opowiadać o tym, co było w czerwcu. Wiadomo, że była to może nie tylko dla mnie, ale też cała sytuacja ciężka dla całej reprezentacji, ale jakieś tam wnioski czy ja, czy pewnie cała reprezentacja wyciągnęliśmy. Jakby oczywiście patrząc przez pryzmat czysto taki człowieczeństwa, to nie powiem, że była to łatwa sytuacja, wręcz przeciwnie, ale z drugiej strony jakbym musiał i wracam do tych wspomnieniami, to na szczęście było parę miesięcy temu. Było trochę czasu przede wszystkim przez wakacje, żeby sobie to trochę nad tym pomyśleć, trochę sobie to poukładać w głowie i na pewno to pomogło. Myślę, że ten czas wakacyjny, który w moim przypadku był dosyć długi jak na całą moją karierę piłkarską i powiem szczerze, że dobrze mi to zrobiło. Nie ukrywam, że bardzo dobrze mi zrobił ten okres przerwy. Też miałem czas, żeby popracować nad elementami, które po kontuzji pod koniec sezonu no, jeszcze były odczuwalne, więc z jednej strony można powiedzieć, że początek był trochę ciężkawy, jeśli chodzi o stronę takiej czysto emocjonalnej, ale z każdym kolejnym dniem też jak zobaczyłem, o może jeszcze o tym zapomniałem powiedzieć, jak wsparcie kibiców w którym tamtym momencie było dla mnie czymś wyjątkowym, niezwykłym i to chciałbym podziękować wszystkim kibicom, którzy mnie w tamtym okresie wspierali, bo było coś dla mnie to wyjątkowego, czego się w ogóle nie spodziewałem, a pokazało mi bardzo dużo, aż ja sam osobiście byłem bardzo, bardzo tym nawet zszokowany, że tak skala wsparcia i przez kibiców, które dostałem, i za to bardzo im dziękuję, bo to też mi bardzo pomogło patrzeć trochę przez piłkę nożną przez pryzmat inny niż do tej pory i akurat po tylu latach takie wsparcie, które zyskałem, dało mi taką wewnętrzną, dużą dozę motywacji, takiego poweru do dalszego działania i do tego, że Że wszystko, co do tej pory robiłem, to poczułem właśnie, szczególnie będąc w Polsce przez wiele dni, spotykając kibiców na ulicy, to jak do mnie podchodzili, jakie słowa i wyrazy wsparcia, to było dla mnie coś wyjątkowego i tego chyba nie zapomnę do końca i za to jestem bardzo wdzięczny i z tego miejsca chciałbym wszystkim kibicom podziękować, bo była to dla mnie na pewno wielka i duża rzecz.